Sław. Dzisiaj zagramy w Minecrafta. Wcześniejszy film mi się nie nagrał i w tamtym filmie już zdobyłem Iron, Iron Seta, więc no przepraszam was, że, że to was ominęło. Teraz poczekaj. Okej. Okej. Na razie sobie jeszcze to pozbieram. Okej, i w tym filmiku postaramy się, nie wiem, co zrobić w sumie. Poko- poszukać czegoś. Zrobić sobie itemy. No, a najlepiej znaleźć diaksy w ogóle. Okej, tutaj mamy jakieś pszczółki maje. O, latający ul. Okej. Trochę desek się przyda. Okej. Potem może Iron Golema się uda zabić. To jest jakiś cave. To było jak... O nie. Może trochę chleba zjem, żeby mnie uleczyło. I węgla. Okej. Tutaj coś mamy, nie tylko na ten dripstone. Okej. Teraz sobie skoczę. No nie, no prawie. Okej. Tutaj mamy jakiś blok pływający. Okej. Jakby co, mam efekt noktowizji. I tutaj można ko- kodować. Mój, wcześniej grałem z moim kolegą, ale mój kolega już wyszedł, nie chciał grać. No i przez to jestem teraz sam. Tutaj jest mineshaft. Tutaj coś było. Mój kolega już znalazł diaksy. Ja jeszcze nie. Ale się postaram znaleźć. To jest na razie mój cel. Znaleźć te diaksy. Tak nie, to to... O, lapis przyda się. Na naszym serwerze nie wolno x-rayować, chociaż mój przyłapałem mojego kolegę na x-rayowaniu, ale dałem mu szansę.
Okej, żelazo na pewno się przyda, dużo żelaza. Okej, tutaj kolejne żelazo, tutaj coś mamy. Tutaj, tutaj jakiś pająk. No nie no, on będzie mnie gonił, serio. No i jeszcze, no nie, no czemu? Okej, na szczęście mam S. Okej, można sobie utworzyć to, hura. Jak to nie? Czy to było tak? O tak to było. O, stalagnaty. Okej, okej, okej. Ten serwer jest na Keep Inventory. Więc jak, no, no, no wiecie, znacie zasady Keep Inventory. Ciekawe. Okej. Okej, jesteśmy dopiero na minus trzydziestej pierwszej kratce. Ale jesteśmy w dużym cave'ie. A diamenty no chyba są na minus pięćdziesiąt sześć. O. Nic, nic, nic. Totalnie nic. Tylko creepery. Jezu. Na szczęście mamy ten chleb. Aha. Okej, to z łuka go załatwimy. E, no nie, no strzałę straciłem. No gdzie jest ten kolejny? No kole... Ile was może być? Ile was może być? Więcej was matka nie miała. No nie, no ja nie chcę derać od dwóch zombiaków. Muszę uciekać, no. Jak mnie wszyscy atakują, no. Okej, no. Nie. Przykro mi, nie wczytało mi się. Znaczy, umarłem. Coś się stało. No i jeszcze nie mam efektu noktowizji.
Okej. Diamentów się znaleźć nie udało. Chyba zaraz muszę kończyć ten odcinek. Okej. Efekt, give, Buksu Benson. Gdzie jest Night Vision? Infinite. Okej, noktowizja fajnie. <clears throat> Przepali się. Okej, wszystko. Dwa. Niech będą. Okej, nowy, kil, le, nowy lepszy kilof by się przydał. Motykę to raczej drewnianą sobie zrobię. Ale łopatę za to sobie zrobię. Kurde, drewno. Łopatę sobie zrobię żelazną. Miecz raczej mi jest niepotrzebny. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Okej, to, to w sumie zaraz kończę ten odcinek, bo z kolegą chcę zagrać w Robloxa. Mogę potem też nagrać, jak gram w Robloxa. Chociaż w Robloxie nie jestem aż, w sumie nie jestem takim dobrym graczem. Ale okej. Sakwa. Okej. To, to, to. To, to, to. To. No i weźmy to. Okej. A to. Okej, to to w sumie jeszcze tory tu dam. Okej. No i teraz. No jeszcze farmy sobie zrobię. Okej. Jezu, ale mam celność słabą. Okej, gdzie tutaj jest najbliżej, bo o, lawa. Przyda się. Jak będziemy, jak będę budować portal do Netheru, o ile uda mi się zbudować. Okej.
Teraz zrobię farmę już i już chyba skończę. Mam chyba nasiona w tym. Nie mam. Okej. Zobaczę. Okej. Nie. Lapis, okej. Na hita. Okej, to już ją dobiję. Kurde, jak ja tego... O. O, teraz. O, można zbierać strzały. A to fajne. Tak jest, takiego domku chyba jeszcze wcześniej nie widziałem. Tylko dwa. O, siedem. Może jeszcze osiem. To było parzyście. O, jest osiem. Okej, to teraz przekopię tu. Dwa, trzy, cztery. Jeszcze jedno. No nie, chleb może znowu jest.
Okej, to chyba wszystko. Kurde. No i to, to tyle, no. Jeszcze tarczę sobie zrobię i już kończę. Zostawcie suba i lajka, jak to mówią inni. No i mam nadzieję, że film się podobał. Ma, mój cel na to to jest około dwieście wyświetleń, żeby było może dwadzieścia lajków. No i to w sumie tyle. Okej. To dziękuję za oglądanie. Pa.